S T S Zakłady Bukmacherskie. Oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.
Jan Żurek, czyli osoba, która łączy właściwie oba kluby, i Górnika, i G K S Katowice, i Górnika, i G K S prowadziłeś po trzy razy. Jakie masz wspomnienia z Katowicami?
No piękne. No. Pierwszym razem jak trafiłem do Gieksy, to, to trzeba powiedzieć, ściągali mnie wtedy, ściągał mnie jeszcze prezes Dziurowicz, nieżyjący. To był klub, no przecież bardzo znany, o bogatej tradycji. Natomiast już zaczynały być problemy. Miałem, miałem jednak bardzo dobrą drużynę, no, świetnych chłopców. W ogóle atmosfera zawsze w Katowicach była, powiedziałbym, no taka no, rewelacyjna. Obojętnie, czy były pieniążki, czy nie było, a przeważnie ich nie było, ale atmosfera naprawdę była, była bardzo dobra.
Zaraz, zaraz gdy objąłeś drużynę, nagle lider, a potem już na finiszu sezonu trzecie miejsce.
Wspominam super.
To chyba była wówczas yy, największa niespodzianka w lidze.
Jak zaczynałem e, e, pracę w, w, właśnie w Katowicach, to zbieraliśmy zawodników po, po drodze, żeby, żeby wziąć ich na mecz. Było tak autentycznie. I pierwszą rundę to miałem piętnastu ludzi do grania. A byliśmy przez jakiś pewien czas liderem rozgrywek i wszyscy się nas bali. Śmialiśmy się w szatni mocno, bo, bo, bo niektóre drużyny miały potężne budżety i, i reprezentantów kraju, a jednak G K S-u się wszyscy wtedy obawiali, bo tworzyła, tworzyliśmy dobry kolektyw. Była to dobra grupa chłopców, którzy no, wtedy mieli, powiedziałbym, maksymalnie się rozwijali, bo wielu z tych chłopców potem zaistniało w reprezentacji nawet, jak Jarek Tkocz, jak Sznaucner, prawda, jak, jak Kowalczyk, a niektórzy byli znani w lidze, jak, jak Bojarski czy, czy Gajtkowski.
Po sezonie odszedłeś, pojawił się w Katowicach Edward Lorenz, ale szybko wróciłeś. Kibice domagali się twojego powrotu.
No to różnie bywa z, z naszą pracą. Akurat się to tak złożyło, że, że, że kibice chcieli, żebym wrócił do klubu. Nie jest łatwo zaskarbić sobie ich, jak to się mówi, szacunek czy miłość. No, mi też nie było tak, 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 tak sielankowo, mogę powiedzieć, że, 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 że dopiero jak oczywiście drużyna wygrywała i jak Jak wygraliśmy z Górnikiem, no to wtedy Jan Żurek był, był ich człowiekiem i, i miał ten szacunek wśród kibiców. Zresztą ja mam ten szacunek do dzisiaj, bo, bo, bo naprawdę pracowałem tam z dużym oddaniem. Teraz kibice są w przyjaźni, to jest na pewno cudowna rzecz i inaczej się na to wszystko patrzy. A historia, no, historia była fajna.
Czyli powrót do Katowic trochę sentymentalny jednak.
No co by nie powiedzieć, ile razy tam e, przyjadę na mecz, to, to spotykam ludzi, którzy, których znam, którzy mnie znają. Każdy klub ma jakąś swoją historię. Gieksa też ma swoją historię. To jest na Śląsku ważny klub. Jeden z, jeden z ważniejszych klubów w śląskiej piłce. Tak to mogę powiedzieć, nie chciałbym nikogo tutaj obrazić, ale jeden z takich klubów naprawdę ważnych dla, dla nas tutaj na Śląsku.
S T S Zakłady Bukmacherskie, oficjalnym bukmacherem Górnika Zabrze.